Witam. Ostatnio wiele pytań, bo wrzuciłem filmik, może nie do końca też dobrze go nagrałem, bo pokazałem Sofara 15. Niektórzy się przelękli, że może growaty zrobiły wypad, bo to szmert czy coś w tym stylu. Nic takiego. Jedyne, czego nie ma, to nie ma jednej baterii, ale po prostu koledze dałem. Normalnie 4 są. Na razie. A 3 już gotowe prawie do podłączenia kolejne. Także są growaciki. Działają. No, produkcja wiadomo. U nas ciemno. 78. Ten ma chyba 3 kW podłączone, a ten ma 4,85. Ale dom praktycznie nic nie pobiera. Tu jeszcze raz rozgrzebane, troszeczkę tutaj po majstrach poprawiane, wymieniane kabelki. Także non stop coś tutaj sobie wieczorami zakuwam też te tulejki. Pamiętajcie, jak coś robicie, wszędzie tulejki, wszędzie. Jak jest linka, czy to przewód solarny, czy przewód sieciowy, pamiętajcie, wszędzie tulejka, wszędzie. Bo majstry niestety nie dają. Tu nawet wymieniałem w tym grubym od uziemienia nie było tulejki, także tulejki, tulejki, tulejki. Zakuwajcie, kupcie sobie komplet taki i wszędzie tulejki, wszędzie, nie żałować. Także to tylko taki szybki, krótki filmik. Spokojnie, growaty pracują. W poniedziałek przyjedzie trzeci nawet. Tylko tu miejsca brak, muszę coś pomyśleć. Albo go u góry dam. Tu tą skrzynkę wpakowałem niepotrzebnie, ale nie chciałem po prostu bliżej tutaj growata dawać rur, jakby coś trzeba było. Chociaż może lepiej było go tu dać. No zobaczymy. Także pracuję. No. Tak to wygląda. A tutaj o, pompa pracuje. Też niektórzy pytają. Monoblok. Pompka kręci sobie 9 kW. Taki model. Taśmę poprzyklejałem, bo poprawialiśmy fugi tutaj na elewacji i ten porządnie ocieplona. Jakby się ktoś pytał, zalana wodą, nie mam żadnych antyzamrażeniowych pomontowanych. Nie ma takiej potrzeby, uważam. Zawsze można wodę spuścić, a tak naprawdę nie ma prawa być awarii, bo w razie czego pójdzie z growatów. Także tak to wygląda.
Bufor Ariston wodę nagrzał. Jak zwykle u mnie troszeczkę chaotycznie i tak dalej, ale mówię, uspokajam, growaty naprawdę, powiem Wam szczerze, dają radę. Chociaż widzę, że jest cholernie duży problem z ich kupnem i ceny, że tak powiem, i kilka kropek do góry. Widzieli, że jest popyt, wiedzą, że mają sprzęt dobry i jest jedno wielkie wariactwo. Także jak ktoś będzie chciał kupić, musi uzbroić się w cierpliwość, chociaż czy ja wiem, czy cierpliwość, bo nie wiadomo, co to w przyszłym roku będzie. Także działa. Magazynek słabiutko, 19%, dlatego jest ustawione, że ma brać z paneli to, co dobierać, ma dobierać sobie z sieci, po to, żeby w razie czego, jak ciemność w nocy zapadnie i coś tam pomajstrują majstry na słupach, nie będzie prądu, no to wtedy spokojnie będziemy jechać z tego, nie? No, Huawei też ładuje, bo to jest, jak pamiętacie, moja instalacja on-gridowa, ona cały czas pcha w sieć, 10 kW, także tak to wygląda. Pozdrawiam. Słoneczka życzę oczywiście.